Gdybym nie pojechała do Polski, może nigdy bym się nie dowiedziała. Co mam robić? Może po prostu jestem beznadziejna. Niemiecka licealistka przyjechała na wymianę do Polski i zalała się łzami na hali do szermierki. Za tym wszystkim kryje się zadziwiająca prawda. Co się wydarzyło? Sprawdźmy to. Cześć, nazywam się Johanna. Uczęszczam obecnie do prywatnej szkoły w Berlinie. Od dzieciństwa moje życie kręciło się wokół koszykówki. Nieco dłuższe niż u innych ręce i nogi były moją wielką pomocą na boisku. Odkąd dołączyłam do lokalnej drużyny klubowej, moja obsesja na punkcie zwycięstwa stawała się coraz silniejsza. Wierzyłam, że zwycięstwo to wszystko i ciężko trenowałam każdego dnia. Po wybraniu mnie na kapitana, moje wysokie standardy przeniosłam bezpośrednio na koleżanki z drużyny. Gdy tylko koleżanka popełniła błąd, natychmiast ją surowo upominałam. W trakcie meczów nie miałam litości dla tych, które nie grały zgodnie z moją wizją. Pewnego dnia po treningu podeszła do mnie koleżanka i powiedziała, że atmosfera w drużynie jest zła. Zmarszczyłam brwi. Odparłam, że atmosfera w ogóle nie ma znaczenia. Zebraliśmy się, by wygrywać, a dla zwycięstwa należy znieść każdą presję. Czułam jednak, że dystans między mną a resztą drużyny się powiększa. Kiedy rozmawiały, ja zawsze byłam na uboczu. Słyszałam, jak umawiają się na wyjście na zakupy w weekend, ale nikt mnie nie zaprosił. Powiedziałam sobie, że tak musi być. Kapitan czasami bywa samotny. Jeśli to cena za zwycięstwo, muszę ją zaakceptować. Jednak przez jeden mecz zaczęłam oddalać się od koszykówki. Ten dzień pamiętam do dziś. To był półfinał regionalnych mistrzostw, a przeciwnikiem nasz najsilniejszy rywal. Zostało tylko 30 sekund. Spojrzałam na tablicę wyników, przegrywaliśmy 10 punktami. To była nasza ostatnia szansa. Nadarzyła się okazja do szybkiego ataku. Pędziłam z piłką do przodu. Moja koleżanka, biegnąca równolegle po lewej, była niekryta. Krzyczała, żebym jej podała, ale zignorowałam ją. Pomyślałam, tę piłkę muszę wrzucić za wszelką cenę. Wygrałam to moimi rękami. Ruszyłam pod kosz i oddałam wymuszony rzut. Jednak piłka została zablokowana przez obrońcę, nie dotykając nawet obręczy. Najlepsza zawodniczka drużyny przeciwnej natychmiast ją przejęła. Zabrzmiał sygnał kończący mecz. Ponieśliśmy sromotną klęskę. Moje oszołomienie, rozczarowane miny koleżanek i trener trzymający głowę w dłoniach na ławce, to wszystko wryło mi się w pamięć. Trener surowo mnie skarcił. Johanna, po co ty w ogóle grasz w koszykówkę? Dla zwycięstwa.
Nie. Dla drużyny, dla koleżanek. Dziś o tym zapomniałaś. Te słowa głęboko mnie zraniły. Tak, zapomniałam o najważniejszym. Koszykówka nie jest sportem dla jednej osoby, to sport zespołowy, ale ja grałam tylko dla własnej chwały. Następnego dnia przygotowałam się do treningu, ale nie mogłam wyjść z domu. Nie miałam odwagi spojrzeć w oczy moim koleżankom. Od tego dnia coś we mnie się zmieniło. Zamknęłam się w pokoju i przestałam wychodzić. Koszykówka była kiedyś całym moim życiem. Byłam dumna z bycia zawodniczką, ale ta duma została doszczętnie zniszczona. Rodzice, widząc mnie zamkniętą w pokoju, bardzo się martwili. Z zaskakującą propozycją wyszła moja mama. A co powiesz na zmianę otoczenia? Doświadczyć czegoś nowego w nowym miejscu. Nie ukrywałam zdziwienia. Co masz na myśli, zmiana otoczenia? Studia za granicą. Ucząc się w innym kraju, poznając nową kulturę. To może być szansa na odnalezienie nowej siebie. Studia za granicą, nigdy o tym nie myślałam. Mama powiedziała mi, że sama studiowała za granicą, gdy była młoda, i to doświadczenie jest dla niej skarbem do dziś. Byłam zaskoczona, że moja mama kiedykolwiek studiowała za granicą. Wybrała Polskę, ciche miasteczko niedaleko Warszawy. Opowiadała, że na początku czuła się niepewnie, ale szybko urzekła ją polska gościnność. Polska. Słysząc to słowo, coś we mnie drgnęło. Chociaż trochę wiedziałam o tym kraju z filmów i programów kulinarnych, perspektywa wyjazdu wciąż budziła niepokój. Obawiałam się, że przy moim charakterze, gdziekolwiek bym pojechała, będę nielubiana. Mama mówiła dalej o życzliwości Polaków. Opowiadała, że kiedy miała problemy, zawsze ktoś jej pomagał, a bezpieczeństwo było doskonałe, nawet chodząc samotnie w nocy. Dodała, że jeśli mam wyjechać, w Polsce poczuję się spokojna. Słuchając mamy, w moim sercu zapaliła się iskierka nadziei, nowe otoczenie, nowa ja. Tydzień później podjęłam decyzję. Postanowiłam podjąć wyzwanie i wyjechać na wymianę do Polski. Rozpoczęły się przygotowania. Uczyłam się podstaw języka polskiego na kursach online, a także poznawałam polską kulturę i zwyczaje. Wybrano szkołę liceum około godzinę jazdy pociągiem od Warszawy. Zaaranżowano pobyt u rodziny goszczącej, zaczęłam się z nimi kontaktować przez e-mail. Wyglądali na bardzo miłą rodzinę, co mnie trochę uspokoiło. Wyraźnie pamiętam dzień przyjazdu do Polski. Kiedy postawiłam stopę na ziemi lotniska Chopina w Warszawie, serce biło mi jak oszalałe.
Lotnisko było bardzo czyste, ani jednego śmiecia na podłodze. W hali przylotów czekała na mnie uśmiechnięta para w średnim wieku. To byli moi gospodarze, państwo Kowalscy. Od następnego dnia państwo Kowalscy wspierali mnie we wszystkim, pomagając mi zaadaptować się do życia w Polsce. Uczyli mnie, jak korzystać z tramwaju, jak robić zakupy, jak segregować śmieci podstawowych rzeczy potrzebnych w polskim życiu. Zawsze uśmiechali się i pomagali mi, gdy miałam problemy językowe. Ich obecność była dla mnie ogromnym wsparciem duchowym. Życie w polskiej szkole też było czymś nowym. Na początku byłam zdezorientowana różnicami językowymi i kulturowymi, ale koledzy z klasy byli bardzo życzliwi. Nigdy nie zapomnę, jak się jąkałam ze zdenerwowania podczas autoprezentacji, a wszyscy nagrodzili mnie ciepłymi brawami. W weekendy państwo Kowalscy zabierali mnie na różne miejsca. Odwiedzałam pobliskie kościoły, brałam udział w lokalnych festynach. Za każdym razem, gdy stykałam się z polską kulturą i tradycją, moje zainteresowanie Polską rosło. Kiedy moje nowe życie zaczęło się stabilizować, na zaproszenie pana Kowalskiego postanowiłam odwiedzić halę do szermierki, ponieważ był on asystentem instruktora w lokalnym klubie szermierki. Gdy weszłam do hali, byłam zaskoczona. Zebrały się tam osoby w różnym wieku, od nastolatków po seniorów. Powiedziałam, nie spodziewałam się, że będzie tu tylu ludzi w różnym wieku. Pan Kowalski mi wyjaśnił. Najlepszą rzeczą w szermierce jest to, że każdy, bez względu na wiek czy budowę ciała, może się nią cieszyć. Mówi się, że większość ruchów w szermierce jest powolna, więc obciążenie dla ciała jest małe. Dlatego osoby słabsze fizycznie i seniorzy mogą ją łatwo kontynuować we własnym tempie. Wielu zawodników startujących w turniejach ma 50 do 60 lat, a niektórzy nawet ponad 80 lat nadal są aktywnymi szermierzami. Zamiast wieku i sprawności fizycznej, to lata nagromadzonego doświadczenia naprawdę mają znaczenie. Obserwowałam ludzi na sali. Dostojna postawa starszych osób, skupione spojrzenia młodych. Czułam w tym wszystkim wspólny mianownik, wykraczający poza wiek. Wtedy starsza kobieta z siwymi włosami stanęła naprzeciwko manekina treningowego. Widząc jej postać, wstrzymałam oddech. Jej wyprostowana postawa i sposób, w jaki trzymała szpadę, miały niewypowiedziane piękno. Kiedy szpada została wyprowadzona, ostrze uderzyło w cel z błyskiem. To pani Nowa. Mimo że ma ponad 80 lat, nadal jest aktywną szermierką, powiedział mi pan Kowalski. Byłam tak wzruszona, że nie mogłam nic powiedzieć. Pani Nowa uśmiechnęła się i zagadnęła do mnie. Przedstawiłyśmy się sobie. Pani Nowa powiedziała, że zaczęła uczyć się szermierki po 60. Wcześniej była zbyt zajęta pracą i rodziną, by poświęcić czas sobie. Powiedziała, że odkąd zaczęła ćwiczyć szermierkę, jej życie się zmieniło.
Dla pani Nowej szermierka była sensem życia, a codzienne treningi okazją do ponownej refleksji nad sobą. Też chciałabym być taką szermierką jak pani Nowa, pomyślałam. Od następnego dnia pod okiem pana Kowalskiego zaczęłam uczyć się podstaw szermierki. Ćwiczenie podstawowych ruchów było dla mnie niespodziewanym wyzwaniem. Sposób poruszania stopami, kierunek ciała, pozycja rąk, cała sekwencja ruchów w szermierce miała ustalone zasady. Te zasady miały pomóc uczącemu się w wykształceniu właściwego nastawienia i postawy. Pan Kowalski cierpliwie uczył mnie każdego ruchu. Johanna, za wysoko trzymasz ramię, nie napinaj się tak bardzo. Instrukcje pana Kowalskiego były precyzyjne, ale trudno mi było je od razu zastosować. Wyrwało mi się, dlaczego tak bardzo trzeba dbać o te detale? Pan Kowalski uśmiechnął się łagodnie. Podstawowe ruchy są fundamentem szermierki. Cała sekwencja to płynna całość. Jeśli zaniedbasz jeden ruch, cała późniejsza procedura się zmieni. Nie spiesz się, opanuj to powoli. Zgodziłam się z tym, ale czułam zniecierpliwienie. Gdybym grała w koszykówkę, od razu mogłabym ćwiczyć z piłką, a tutaj nawet nie pozwolono mi na prawdziwe fechtowanie. Ćwiczyłam z ćwiczebną szpadą dla początkujących i manekinem. Codzienny trening polegał na powtarzaniu tych samych ruchów. Mimo to powoli robiłam postępy i w końcu mogłam stanąć naprzeciwko celu. Nareszcie mogę fechtować w kierunku celu, serce mi zabiło. Pomyślałam, w końcu doświadczę prawdziwej szermierki. Jednak rzeczywistość była brutalna. Moje pierwsze pchnięcie nie trafiło w cel, a tylko bezwładnie opadło. Spróbowałam drugi, trzeci raz to samo. Nie spiesz się, powiedział pan Kowalski. Poczułam wewnętrzny opór wobec tych słów. Jaki jest sens ćwiczenia, jeśli nie trafiasz w cel? W koszykówce chodziło tylko o wrzucenie piłki do kosza. Odległość do manekina była spora, a cel mały. Dlaczego nie trafiam? Powtarzałam nudne podstawy tyle razy, dlaczego nie ma efektów? Ta myśl narastała we mnie. Jakby wyczuwając moje uczucia, pan Kowalski powiedział coś niespodziewanego. Johanna, gdzie jest twój umysł, kiedy wyprowadzasz pchnięcie? Zapytał. Co? Zdziwiłam się. Czy myślisz tylko o tym, żeby trafić? Czy masz w głowie tylko to, żeby szybko robić postępy i dogonić innych? Słowa pana Kowalskiego mnie olśniły. Rzeczywiście, mój umysł zawsze gonił za wynikiem. W szermierce ważne jest, aby odpuścić takie przywiązanie do wyniku. Słowa pana Kowalskiego głęboko we mnie uderzyły. Dotychczas zawsze skupiałam się na wyniku i dążyłam do niego za wszelką cenę. Jednak w szermierce dążono do zupełnie innej metody. Ale w ten sposób nie da się wygrać, prawda? Zadałam pytanie, które mnie nurtowało.
Sztuka walki nie jest rywalizacją z innymi. Jeśli jest jakiś przeciwnik, to jest nim twój niestabilny umysł. Pan Kowalski wyjaśnił mi mentalność szermierki. Następnego dnia zabrał mnie w pewne miejsce. Przeszliśmy przez elegancką bramę i brukowaną ścieżkę, a moim oczom ukazał się piękny polski ogród. Była to kawiarnia. Wewnątrz było pomieszczenie z drewnianą podłogą i eleganckimi drewnianymi meblami. Na ścianie wisiał obraz, a w wazonie w rogu stały piękne kwiaty. Powitała nas łagodnie uśmiechnięta pani, mistrzyni przyrządzania kawy, przyjaciółka państwa Kowalskich. Usiedliśmy przy stoliku. Samo przebywanie w tej cichej przestrzeni sprawiło, że poczułam, jak mój umysł powoli się uspokaja. Z zafascynowaniem obserwowałam pełne wdzięku ruchy mistrzyni. Ogrzewanie filiżanek, mielenie kawy, zalewanie wodą, każdy ruch harmonizował z przestrzenią. Po wypiciu kawy mistrzyni powiedziała: Pani Johanno, czy dostrzegła pani wspólne elementy między przyrządzaniem kawy a szermierką? W tej chwili zrozumiałam. Postawa mistrzyni, ruchy jej rąk i palców były bardzo podobne do postawy podczas fechtowania. To nie tylko ruchy ciała. Rdzeniem sztuki kawy jest spokój i opanowanie. Oznacza to osiągnięcie wewnętrznego spokoju i harmonii podczas procesu przygotowywania kawy, bez pośpiechu i bez rozpraszania się przez świat zewnętrzny. Ten sam duch jest w szermierce i innych sztukach walki. Nie chodzi tylko o technikę, ale o kultywowanie charakteru i udoskonalanie umysłu, na tym polega dyscyplina. Przypomniałam sobie moje doświadczenia z szermierką. Nie chodziło tylko o prawidłową postawę i ruchy, ale także o mój wewnętrzny rozwój. Poczułam, że to, czego uczył mnie pan Kowalski, jest tu również prawdą. Znaczenie zawarte w każdym ruchu i koncepcja dyscypliny tego dnia, wiele myśli krążyło w mojej głowie. Kilka dni po tym doświadczeniu, jak zwykle szłam na halę do szermierki. Niechcący spojrzałam w kierunku rzeki i zobaczyłam kilka osób, które coś robiły nad brzegiem. Na początku myślałam, że wędkują, ale po bliższym przyjrzeniu się, wszyscy trzymali worki na śmieci. Wtedy jeden z nich podniósł głowę i mnie zauważył. Johanna. Zaskakujące, to był członek klubu szermierki. Rozejrzałam się i zobaczyłam też inne twarze członków, panią Nową i pana Kowalskiego. Wszyscy tam byli. Zdezorientowana przywitałam się i zapytałam, co robią. To nasze regularne sprzątanie, odpowiedzieli. Raz w miesiącu zbieramy śmieci wzdłuż tej rzeki. Zapytałam, czy to jest działanie klubu szermierki. Pan Kowalski odpowiedział, że nie.
To całkowicie dobrowolne, nie ma żadnego przymusu. Byłam zaskoczona, że dobrowolnie zbierają się na takie działania poza treningami szermierki. Jeden z członków, pan Marek, który mówił po angielsku, zapytał, dlaczego bierze w tym udział. Pan Marek powiedział, że na początku przyszedł na zaproszenie pana Kowalskiego bez większego zastanowienia, ale w miarę kontynuowania poczuł, że to jest część szermierki. Sposób, w jaki zachowujesz się w życiu codziennym, odzwierciedla się w szermierce, powiedział pan Marek. Uważam, że to sprzątanie jest również formą praktyki. Pan Kowalski, słuchając naszej rozmowy, uśmiechnął się i wskazał na rzekę. Sprzątanie tej rzeki jest również sposobem na okazanie wdzięczności tej ziemi. Możemy cieszyć się szermierką dzięki łaskawości tej ziemi, więc ma to też znaczenie spłaty długu wdzięczności. Słysząc to, olśniło mnie. To, czego nauczyli się w szermierce uprzejmość, troska, koncentracja i rozmowa z samym sobą przenosili na codzienne życie. Dyscyplina to kompas wskazujący, jak człowiek powinien żyć. Zdałam sobie sprawę, że to nie tylko w momencie fechtowania, ale we wszystkich aspektach codziennego życia. Kilka dni po akcji sprzątania zastanawiałam się nad moim życiem w Polsce, dniami w szkole, czasem spędzonym z rodziną goszczącą, państwem Kowalskimi i różnymi spotkaniami na ulicy. Odkryłam zadziwiającą uprzejmość i grzeczność Polaków. Ludzie ustępujący sobie miejsca w tramwaju, przechodnie cierpliwie wskazujący drogę, uśmiechnięta obsługa w sklepach. Te sceny nie były dla mnie czymś oczywistym. Dlaczego Polacy są tak uprzejmi i troskliwi? Nagle pomyślałam, czy to nie dlatego, że duch moralności i dyscypliny jest głęboko zakorzeniony w społeczeństwie. Uważałam, że wspólny duch dyscypliny w sztuce kawy, sztukach walki i szermierce, której się uczyłam, wpływa również na codzienne zachowanie Polaków. Powiedziałam o tym panu Kowalskiemu. Słuchał mnie bardzo poważnie. Faktycznie, jak powiedziała Johanna, duch dyscypliny jest głęboko zakorzeniony w kulturze europejskiej. Uczymy się uprzejmości i troski od najmłodszych lat. To może być fundament polskiego społeczeństwa. Nagle zapytałam, panie Kowalski, dlaczego pan zaczął uczyć się szermierki? Słysząc to, wyraz twarzy pana Kowalskiego nieco posmutniał. Impulsem była śmierć mojej matki. Chorowała na demencję, a ja opiekowałem się nią przez ostatnie lata. Matka z demencją na początku zapominała drobiazgi, ale później przestała nawet rozpoznawać pana Kowalskiego. Wspomniał, że opieka była trudniejsza, niż myślał. Łączenie pracy z niewyspaniem, a co ważniejsze, ból patrzenia, jak matka przestaje być matką. Powoli pan Kowalski był wyczerpany psychicznie i fizycznie. Nie potrafił już być łagodny dla matki. Opowiadał, że kilka razy krzyczał na nią, a nawet prawie podniósł rękę.
W jego głosie czuć było głęboki żal. Po śmierci matki wciąż zadawał sobie pytanie, czy nie mogłem być dla niej bardziej łagodny? Czy nie mogłem próbować bardziej ją zrozumieć? Pewnego dnia, sprzątając jej rzeczy, znalazł zeszyt. Był gęsto zapisany imieniem pana Kowalskiego pismem matki. W miarę pogarszania się demencji, matka desperacko pisała imię syna, by o nim nie zapomnieć. Jakie uczucia towarzyszyły jej, gdy to pisała? Pan Kowalski z trudem mówił, że wtedy w ogóle nie potrafił zrozumieć niepokoju matki. W tych przygnębiających dniach spotkał szermierkę. Pan Kowalski wciąż wyraźnie pamięta widok sali do szermierki, którą odwiedził przypadkiem na zaproszenie przyjaciela. Postacie fechtujących w ciszy. Pan Kowalski powiedział, że ten widok go urzekł. Dziwne uczucie, gdy po raz pierwszy wziął szpadę do ręki. Chwila wyprowadzenia pchnięcia, gdy musiał stawić czoła własnemu wnętrzu, to było dla niego doświadczenie bez precedensu. Pan Kowalski powiedział, że poprzez szermierkę powoli zaczął rozmawiać ze swoim sercem. Proces konfrontowania się ze złością, żalem, smutkiem i akceptowania tych emocji krok po kroku zmienił pana Kowalskiego. Szermierka bez wątpienia mnie uratowała, pan Kowalski uśmiechnął się. Teraz czuł, że jego misją jest nauczanie szermierki większej liczby osób. Pan Kowalski przekazał mi jedno zdanie. W szermierce mówi się o umyśle przeszłości, umyśle teraźniejszości i umyśle przyszłości. To jest samo życie. Umysł przeszłości to etap przygotowania pchnięcia, zawiera całe przeszłe doświadczenie, wspomnienia, żale i radości. To są doświadczenia, które przeżyłaś w Niemczech i te, które czujesz teraz w Polsce. Umysł teraźniejszości to chwila podniesienia szpady. To my, żyjący w tej chwili, kasie przeszłymi doświadczeniami, aby gromadzić siłę na przyszłość. Ta postawa to ty, teraz, fechtująca tutaj. Następnie jest umysł przyszłości. To moment pchnięcia, symbolizujący potencjał przyszłości i wpływ naszych działań na świat. Kiedy wyprowadzasz pchnięcie, nie celujesz tylko w manekina, ale także kształtujesz swoją przyszłość. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość są połączone. Nasze życie jest również w wielkim strumieniu. Z każdym pchnięciem doświadczamy tego strumienia. Każde fechtowanie jest przejściem przez życie od początku do końca. Słuchając tego, nie wiedziałam dlaczego, ale łzy popłynęły mi po policzkach. Moje serce zostało mocno poruszone. Czułam, jakbym po raz pierwszy dotknęła głębokiego związku między szermierką a życiem oraz głębi europejskiej sztuki walki. Pewnego dnia, przed treningiem, przyszłam wcześniej na halę. W pustej, cichej hali rozbrzmiewał szmer kroków. Wzięłam szpadę i spokojnie ją obserwowałam. Czego nauczyłam się dzięki tej szpadzie? Słowa pana Kowalskiego brzmiały w mojej głowie.
Szermierka ma inne znaczenie dla każdego. Wzięłam głęboki wdech, zamknęłam oczy, a potem wsłuchałam się w swój wewnętrzny głos. To ja, która kiedyś goniła za koszykówką. To ja, która była tak zaślepiona zwycięstwem, że raniła koleżanki. To ja, która przyjechała do Polski i czuła się zdezorientowana i niepewna w nowym otoczeniu. I to ja, która powoli się zmienia dzięki szermierce. Otworzyłam oczy. Poczułam w sobie niesamowity spokój. Podniosłam szpadę. Ale teraz nie goniłam za trafieniem. Skoncentrowałam się, kierując swoją świadomość na każdy ruch. Czułam swój oddech i bicie serca. Coś niesamowitego, napięcie w moim ciele powoli ustępowało. Zniknęło dawne zniecierpliwienie i niepokój. Zastąpiła je spokojna koncentracja. Byłam całkowicie skupiona na swoim wnętrzu. Wyprowadziłam pchnięcie. W tej chwili poczułam coś wyjątkowego. Jakby coś z mojego wnętrza płynnie przeszło przez szpadę. Po raz pierwszy poczułam, że cel podąża do mnie. Szpada pięknie trafiła w środek celu. Mój rok na wymianie w Polsce minął jak mrugnięcie oka i wróciłam do Niemiec. Kiedy postawiłam stopę na ziemi lotniska we Frankfurcie, poczucie nostalgii i dziwne poczucie dysonansu uderzyły we mnie jednocześnie. Krajobraz był ten sam co rok temu, a jednak coś było inaczej. Później zdałam sobie sprawę, że to nie otoczenie się zmieniło, lecz ja. Spotkanie z rodziną i przyjaciółmi było pełne radości. Rodzice od razu powiedzieli: Johanna, zmienił się twój wygląd. Przyjaciele też mówili podobnie: Johanna, jesteś spokojniejsza niż kiedyś, a twoje spojrzenie jest łagodniejsze. Za każdym razem, gdy to słyszałam, przypominałam sobie moje doświadczenia w Polsce, zwłaszcza to, czego nauczyłam się w szermierce. Nie gonić za wynikiem, stawiać czoła sobie. Docenianie każdej chwili, troska o innych, te wszystkie nauki stały się nieświadomie częścią mnie. Spotkałam się również z byłymi koleżankami z drużyny koszykarskiej. Powitały mnie entuzjastycznie, ale w ich oczach było też widać pewne zakłopotanie. Nic dziwnego. Rok temu odeszłam z drużyny, raniąc ich uczucia moją obsesją na punkcie zwycięstwa. Zebrałam się na odwagę i powiedziałam, chciałabym was przeprosić. Kiedyś byłam niedostatecznie wyrozumiała. Narzucałam wam moje myślenie i ignorowałam wasze uczucia. Naprawdę bardzo mi przykro. W Polsce nauczyłam się sztuki walki zwanej szermierką. Tam zrozumiałam, że są rzeczy ważniejsze niż wygrana i przegrana. I tam w końcu mogłam stawić czoła sobie. Kropka. Słuchając moich słów, koleżanki z drużyny wyglądały na zaskoczone, ale jedna z nich podeszła do mnie. Johanna, podnieś głowę. My też cię rozumiemy.
Cieszymy się, że wróciłaś. Na te słowa reszta koleżanek kiwnęła głowami. W tej chwili łzy popłynęły mi z oczu. Ich życzliwość przeniknęła moje serce. Witaj z powrotem, Johanna. Stwórzmy razem nową drużynę od teraz. Kilka tygodni później dokonałam zdumiewającego odkrycia. Okazało się, że również w Niemczech są ludzie promujący tradycyjną szermierkę. Na wieść o tym serce mi zabiło. Od razu postanowiłam odwiedzić tę halę. Znajdowała się w małym miasteczku, około 30 minut jazdy tramwajem od Berlina. Chociaż atmosfera była inna niż w polskiej hali do szermierki, kiedy zobaczyłam napis „szermierka” nad wejściem, ogarnęła mnie nostalgia. W środku kilku uczniów trenowało. Widząc ich postacie, przypomniały mi się dni spędzone w Polsce. Podszedł do mnie instruktor. Nazywał się Klaus. Uczył się szermierki w Polsce ponad 20 lat temu, a po powrocie do Niemiec uczył jej tutaj. Uczyłaś się szermierki w Polsce? Wspaniale. Chcesz kontynuować tutaj? Na słowa Klausa odpowiedziałam bez wahania. Szermierka jest dla mnie czymś bardzo ważnym. Chcę ją kontynuować jako hobby na całe życie. I tak zaczęłam trenować w tej hali. Chociaż otoczenie było inne niż w Polsce, poczucie wewnętrznego spokoju w chwili wyprowadzenia pchnięcia było takie samo. W miarę kontynuowania treningów, szermierka stała się częścią mojego życia. Nauka w szkole, koszykówka, a teraz szermierka, chociaż było to intensywne, wiodłam zrównoważone i satysfakcjonujące życie. To, czego nauczyłam się poprzez szermierkę i doświadczenia zdobyte w Polsce, miało wpływ na wszystkie aspekty mojego codziennego życia. Potrafiłam się skoncentrować w każdej sytuacji i przestałam sztywnieć ze stresu. Myśląc o tym, jaką osobą chcę być, potrafiłam być życzliwa dla innych. Państwo Kowalscy, członkowie klubu szermierki, moi koledzy z klasy w Polsce, czuję silnie, że to spotkania z nimi stworzyły obecną mnie. Moim obecnym marzeniem jest ponowne odwiedzenie Polski, pokazanie im, jak dorosłam, i wyrażenie im mojej szczerej wdzięczności. Dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli spodoba